Ach, życie w starym zamku.
No witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony nie kto inny, tylko przystojny, męski, łysy i przebiegły jak wąż. Nie, nie przebiegły, nie przebiegły. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony mister Kozioł. No i co, i lecimy dalej w trasę z tym, tym szczurkiem X D. Nagrywam, e, powiem tak, na zapas, bo będę miał troszeczkę więcej e, rzeczy na głowie, dlatego też chciałbym, żebyście też mieli te odcinki co, co drugi dzień. Tak, także, moi drodzy, lecimy. Like, subskrypcja, pamiętajcie.
Zanucę wam piosenkę z odległej przeszłości o kłamstwie i zdradzie płynącej z ust szczura. Lecz przybył wódz prawy, zgniótł niegodziwości, a deszcz strzał niebo zaćmił niczym chmura. Pośród wojów trwoga jak fala wzrastała, śmierć na polu bitwy swe żniwo zbierała. Szczura, tak to szczura, bliski jest już koniec. Na kolanach klęknął, w prośbie składa dłonie.
Bardowie w całym kraju czynili co mogli, aby podkopać autorytet szczura. Tymczasem, gdy sądy lorda Wełnowora okazały się mylne, ser Długoręka objął przywództwo. Wkrótce dotarły do ciebie wieści, że lord Manikin, znany ze swej chwiejnej postawy, odważył się chwycić za broń przeciw wrogom i stanął z tobą w jednym szeregu.
T U C. Musisz się zająć lordem Manikinem. Jeśli jeden możny powstaje przeciwko nam, za chwilę uczynią to pozostali.
No cóż, e, najpierw muszę odzyskać swoje ziemię i... Mhm, e, nie mam dość wojsk, więc... E, czekam na posiłki od... E...
Dosyć! Zaatakuj natychmiast ziemię lorda Manikina, albo zawiśniesz na sznurze. Szczurze!
W uznaniu twoich zasług mianuję cię wodzem wszystkich wojsk rebelianckich. Zapracowałeś na ten zaszczyt. Twoim pierwszym zadaniem będzie pospieszyć z pomocą lordowi Manikinowi, gdyż wrogie wojska oblegają jego zamek.
Lord Manikin został zaatakowany. Musimy uczynić wszystko, aby jego ziemie nie wpadły w ręce wroga. Popłyniesz tam łodzią z oddziałem włóczników i poprowadzisz wojska lorda do zwycięstwa. Jeśli odniesiemy sukces, być może zachęci to innych możnych do wypowiedzenia wojny ciemięzcom.
Okej, dobra, moi drodzy. I w tym momencie mamy kolejną misję. Zobaczymy. Ogólnie nie lubię pikinierów, także jest trochę e, kiepsko.
Zamek jest atakowany! Szybko! Rozkaż ludziom, aby zajęli pozycję na murach!
<clears throat> Dla mnie są troszeczkę, troszeczkę tacy bezużyteczni tak naprawdę, jeżeli chodzi o to.
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, tutaj możemy zrobić, e, tutaj możemy ich, ich od razu wysłać, jeżeli chodzi o to.
Łucznicy w gotowości.
Tutaj
Dokąd idziemy?
e, wiem, że oni się tutaj na pewno przedrą, bo to jest naprawdę spory oddział. Okej, dobra, tych musimy...
Mój łuk będzie ci służył.
Oh my god, dobra, zwaliłem troszeczkę, moi drodzy. Zagraj jeszcze raz.
Zamek jest atakowany! Szybko! Rozkaż ludziom, aby zajęli pozycję na murach!
Tak, tak, będą już zajmowali.
Jakieś polecenia?
Ciach, ciach, tutaj. Jeżeli chodzi o to. E, dobra. A, trochę się wycwanili w tej e, twierdzy e, H D, bo wcześniej te oddziały nie mogły tutaj dojść tak naprawdę, jeżeli chodzi o to. Znaczy nie dochodziły aż tak blisko. Ja wtedy sobie normalnie spokojnie... Nie, zgliczował mi się!
Czekamy na rozkazy.
Dobra, nieważne. Trudno. Ja sobie wtedy zdążałem spokojnie e, rozstawić żołnierzy, żołnierzy i wybudować jakieś tam typowe mury.
Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości.
W tym momencie jest troszeczkę ciężej. Mamy trochę kamienia? Mamy trochę kamienia, także możemy sobie spokojnie na chwileczkę jeszcze pogrubić mury. Na szybko. Znaczy się nie na chwileczkę, na szybko. Dobra, okej, to powinno wystarczyć jak na razie i możemy sobie rozbudować trochę wojsko.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dokąd tym razem?
Oczywiście tutaj postawimy tych naszych kochaniutkich żołnierzy.
Mój łuk będzie ci służył.
Tych wstawimy tutaj. Szkoda mi tego, bo w sumie się, może jeszcze go zdążymy uratować. Ziomeczku, uratujecie czy nie? Nie, nie mogę go uratować nawet, bo nie mogę nawet skasować tego pod nim. No trudno, trudno. Dobra, okej, możemy na... przyspieszyć już troszeczkę.
Czekamy Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jest strasznie mało ludzi, strasznie mało ludzi.
Panie.
Ale wysłałem już wszystkie oddziały, które miałem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Jakieś polecenia?
Teraz tylko zostało tak naprawdę czekać.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I może, może to przetrwamy.
Potrzeba nam nowych... Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Okej. Na szczęście jest tylko z tej strony e, nadchodzi atak. My jesteśmy trochę, troszeczkę bardzo okopani, także jest całkiem dobrze. E, kurczę, nie wysłałem...
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
My goodness, nie wysłałem pikinierów i jest trochę Lipton. Zapomniałem o tym totalnie. Ale dobra, wchodzą już moi.
O!
Tu będzie chyba najgorzej.
Możesz na nas liczyć. No to yy,
Dobra. Moi tutaj pikinierzy, jak widzicie, zwalają te, tych drabiniarzy.
dokąd z tymi drabinami?
To jest bardzo przydatne.
Precz stąd!
To jest bardzo przydatne, jeżeli chodzi o to, żeby nam nie wchodzili na mury, bo no jak widzicie, tak, tak się, tak się działo.
Odpychać ich szybciej.
Dobra, wygraliśmy to. Na szczęście katapulty atakowały tutaj ten murek, który sobie zrobiłem wcześniej oczywiście. Ha, ha, pomysłowy kamień. Dobra, tych będzie chyba ciężko trochę zabić. Może uciekną. Nie uciekną.
Łucznicy w gotowości.
Nie uciekną. Dobra. To jest jedna z trudniejszych misji tak naprawdę, moi drodzy. Ale jeżeli zrobicie tak jak ja tutaj, to powinno wam się też spokojnie to udać. Dobra, wszyscy. Ej, no jeszcze jeden został. Jak się schował w ogóle.
Strzały gotowe.
Któryś go tam trafi może. No boż.
Panie, wyruszamy. Jakieś polecenia? Karbować strzały.
Dobra, okej, po gościu. Także powinno być wszystko już e, zrobione. Dobudujmy sobie tutaj trochę tych domków. Tutaj też w sumie
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
dom chat drwali. W poprzednim odcinku. Tak jak w poprzednim odcinku. Ciekawostka, możecie budować też tutaj kamieniołomy, znaczy y, pola na tej, na tej, na tym piasku.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Co tam się dzieje? Ach, ta katapulta.
Zawsze gotowi. Nie ma sprawy.
Dobra, może wyślę tych pikinierów, niech oni to rozwalą.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Okej, dobra. Mamy full populację, także powinniśmy też jeszcze sobie zbudować trochę domków. Oczywiście zrobię to tutaj. Ten teren w ogóle nie będzie używany tak, tak naprawdę przeze mnie. Okej, dobra, zniszczymy to i powinna się muzyka uspokoić już. Ale dziobią, ale dziobią. Uff, podziobali.
Dokąd pestka?
Prosta sprawa.
A tych też, tak? W ogóle nie zaczną uciekać. A, okej, tam jeszcze jeden oddział był. What the...
Tak, mój władco.
Jak to się stało?
Tak? Wyruszamy.
Nie wysłał wszystkiego naraz? What the, what the...
Już tam zmierzamy.
Ej, to jest kolejny atak już. Ej, to powiem wam trochę Lipton.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Myślałem, że to był ostatni atak, a to jeszcze był jeden. Znaczy, wróć. Myślałem, że to, to, ten atak nie... Ten... E... Wróć, że te ataki się nie będą ten... kulminowały. A to proszę bardzo.
No to ciekawie. Troszeczkę pozmieniali w tej twierdzy H D. Tak mi się wydaje przynajmniej. Trochę bardziej ją chyba dopracowali. No ale dobra, okej.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Poradzili, poradziliśmy sobie i z tym. Mamy trochę bułek, ale mamy mało piekarni. Znaczy mamy trochę mąki, ale nie mamy piekarni. Zbyt dużo. Także oczywiście zbudujmy sobie trochę piekarni. Jeden młyn w zupełności wystarczy.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Dlatego też, że te pola są budowane naprawdę daleko. Jak widzicie, możemy tylko bułki budować, także no. Po samych bułkach będziemy sobie żyć. Oczywiście tu mamy jeszcze wodę, moi drodzy, wodę, tak. Woda, woda z bagna. <laughs> X D. Dobra, jelonki sobie biegają, my sobie ścinamy drzewka, jest dobrze. Tu widziałem, że nam zniszczyli jedną tą. No ale trudno. Musimy jak najszybciej zacząć budować tych łuczników, bo oni są tutaj naprawdę kluczowi.
Czekamy na rozkazy. Broni, ser. Łucznicy w gotowości.
Łucznicy w gotowości. Mamy strasznie mało drewna, strasznie mało drewna. Ale kamień też jest bardzo potrzebny. Hmm. Mógłbym wybudować tutaj trochę do, do drewna jeszcze. Zróbmy to, chociaż jednego nawet. Niech on tam jeszcze pracuje. I tutaj może?
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No dobra, zbudujmy sobie tutaj dwóch. Zawsze coś, zawsze coś. I domek kolejny. Specjalnie zbudowałem tutaj tą farmę, żeby było po prostu bliżej. Bo jak widzicie, chłopaki się tutaj nudzą.
Koniec z podatkami. Cóż, to całkiem miła odmiana.
Bardzo mi odmiana. Okej, czekamy na drwali, którzy nam przyniosą drewno i oczywiście zaczniemy budować łuczników.
Potrzeba drewna.
Mamy trochę drewna, czy nie mamy? Mamy, dobra.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Zaraz będzie, no, zaraz będzie. Staram się przecież, no. Dobra, flanki jeszcze jakieś, czy planki, blanki, planki?
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Jak to się nazywało? Mur z blankami. O, tak się to nazywało. Okej. To blanki, dobrze mówiłem. Albo źle. Nie wiem. Dobra.
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Dobra, tych sobie dajemy, damy tutaj, tych sobie damy tutaj.
Ruszamy natychmiast.
Okej. <clears throat> No tak, z czterech możemy tutaj sobie spokojnie położyć.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Położyć iks de.
Dokąd idziemy?
Możemy nawet taką ciekawostkę wam powiem, możemy im sobie nawet dać coś
Zawsze gotowi.
To znowu ty?
takiego.
Jak się tu dostałeś bez mojej wiedzy?
I będą patrolowali.
Nieważne. Zaraz wysyłam wojska, żeby się z tobą rozprawiły raz na zawsze.
Okej, czekam.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Patroluj. Czemu? Czemu ty chcesz atakować?
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Patroluj. I tutaj.
Już ruszamy.
Wojska szczura atakują.
No i sobie będą chodzili tak, co nie? Będzie fajnie, będzie fajnie.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Tak?
Dwóch łuczników tylko, kurczę.
Wyruszamy.
Kiepsko, kiepsko.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
O, ale im zblokowałem drogę, ale dobra, to nieważne. No muszę się w ten sposób bronić, bo innego, innej opcji tak naprawdę nie mam. <clears throat> Mam naprawdę bardzo mało żołnierzy. Okej, mamy sporo już drewna, także możemy więcej wbudować tych e, warsztatów łuczniczych. Musiałem spojrzeć, jak to się nazywa.
Potrzeba złota.
Potrzeba złota. Dobra, potrzeba złota, ale nie możemy teraz dać więcej złota, bo nie mamy aż tyle jedzenia. Także w tym momencie jeszcze musimy sobie wybudować więcej piekarni. No kurczę, no może być ciekawie.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Może być ciekawie. Naprawdę bardzo mało łuczników mam.
Znikajcie stąd.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Okej, moi chłopaki tutaj, chłopcy do działań specjalnych.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Moi tutaj chłopcy do działań specjalnych sobie spokojnie radzą z nimi, także okej.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dobra, łuczników już prawie nie ma, to mnie bardzo cieszy. Ciekawostka. E, o. Ciekawostka, e, katapulty mogą też niszczyć żołnierzy, tylko nie wiem, dlaczego tutaj ich nie zniszczyło. Dziwne.
Łucznicy w gotowości.
Dobra, przejdźmy tymi łucznikami tutaj, bo tu jest większa potrzeba.
Już tam zmierzamy.
Dobra, i okej, chyba raczej sobie daliśmy spokojnie radę. Jak widzicie, bułeczek już troszeczkę więcej się pojawiło. Możemy sobie zbudować jeszcze, ale do tego jeszcze będzie trzeba budować oczywiście kolejną farmę. Przejdziesz sobie, krówko? Znaczy, byczku raczej. Znaczy, to jest chyba wół. Byki chyba raczej nie, nie nosiły kamieni. Tak mi się wydaje. Okej. To powinniśmy w ogóle sobie totalnie zniszczyć, bo to jest w ogóle tam totalnie niepotrzebne. A będziemy mieli trochę więcej drewna. A oni będą mieli trochę więcej terenu do chodzenia. Będą mogli chyba na skróty nawet sobie chodzić, chyba tak. Tak się, tak się mi wydaje. Dobra. Okej, przetrwaliśmy kolejną, kolejne spotkanie z, ze szczurem, także jest dobrze.
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam Padliśmy ataki wrogów. Mój łuk będzie ci służył.
Okej. Powiem wam, że taki, taki okres się zaczyna już typowo jesienny, a ja zawsze w takich okresach, kurde, z moim gardłem jest tragedia dosłownie. Teraz już też to odczuwam troszeczkę. Jeżeli jeszcze tak właśnie mówię, e, tak często, to powiem wam, no, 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 no jest kiepsko. Trochę to odczuwam, ale spokojnie, spokojnie, damy radę. Jakąś tam polopirynkę na nos, nie? Termostat na tyłek. Rarytasy, rarytasy.
<laughs> Okej, tutaj sobie dobudujemy troszeczkę ten mur, bo nam troszeczkę chłopaki tutaj zniszczyli. Ale spoko, spoko. Odbuduje się. Warszawę się odbudowało, to i to się odbuduje. Dobra. Okej, <laughs> ale to wygląda, masakra. Ja wiem, co wy musicie o mnie myśleć. Ja wiem, ale spokojnie, spokojnie. O, a myślałem, że mogę sobie wybudować już kamienną wieżę, ale niestety nie. Okej, dobra. Dobudujemy sobie troszeczkę domków, bo widzę, że tam już populacja też znowu wzrosła. Nikt nie przybywa. Niech przybywają.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Dobra. Powiększają się, to jest dobrze.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Oczywiście w tym momencie powiększamy sobie racje żywnościowe, zwiększamy podatki
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
i jest dobrze.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam
Nam broni, ser. Mój panie.
Dobra.
Ruszamy natychmiast.
Zapasy kamienia są zbyt skromne, sir.
Coraz więcej mamy tych, e, tych, tego hajsu, także w tym momencie już zaczynamy się powoli bogacić. Mogę to tutaj zbudować? Nie, raczej nie. Ale tutaj mogę.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej. Mi to pasuje. A i chyba nie można burzyć?
Wiadomość od szczura. Ach tak!
Można, dobra.
Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną.
Nie. Zapraszam. Zapraszam serdecznie. Szczurku. To jest typ człowieka, który dużo mówi, mało robi. Także nie bądźcie takimi ludźmi. Działanie to podstawa. E, dobra, okej. Tutaj sobie wybudujemy kolejny warsztat. Ej, jest całkiem dobrze już, całkiem spoko jesteśmy ustawieni. Dobra, drewna nie będę wykorzystywał tak bardzo, bo jednak oni też wykorzystują. Znaczy, jeżeli chodzi o e, warsztat hutniczy, to jest chyba ślusarz?
Wojska szczura atakują.
Jak to się nazywasz w ogóle?
Ratuj nas, panie!
Łucznik.
Barbarzyńcy nadchodzą!
Dobra, łucznik to też łucznik. Łucznik, łucznik do ten, który strzela, i łucznik ten, który robi łuki.
Czekamy na rozkazy. Nam broni, ser.
Dobrze wiedzieć.
Jakieś polecenia?
Dobra. Rzućmy go sobie tutaj na mury. Tu możemy spokojnie dobudować, wtedy będzie jeszcze grubszy ten murek.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem?
Ok. Ci niech sobie tutaj stoją. Dobra. Zróbmy ten jeden. Uła! No to powiem wam, tutaj mnie zaskoczyli z tym, że tutaj się wyrostają tą katapultą. No ale dobra. Kiepsko, bo nam tutaj ubijają tych naszych yy, włóczników.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Odpychać ich szybciej.
Ale pamiętajmy, że <clears throat> nawet jeżeli nam zniszczą mury, to jeszcze mamy łuczników tutaj na wieży, którzy będą tutaj też obejmowali ten teren, także jest dobrze.
Okej, przyspieszmy stan gry. Trochę kiepsko, że moi żo- żołnierze obrywają, a ich nie.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
To jest bardzo kiepskie.
Czekamy na rozkazy.
Zegarek mi mówi, żebym się trochę poruszał.
Wyruszamy.
Ale no przecież ja się ruszam, tak? Cały czas ruszam dłońmi. Essa, essa. <laughs> Może ja zostanę raperem w przyszłości. Co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Raper Kamil. Raper Kozioł, Essa. Wjeżdża na rewir. Dobra, zniszczmy tą katapultę. Na szybko. Hop, hop. No dawajcie chłopaki. Hop, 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 hop. No i gitarka i to mi się podoba. To są pracowici ludzie.
Wróg został pokonany.
No i mnie to bardzo cieszy.
Czekamy na Potrzeba nam broni, ser.
Okej, mamy strasznie bułek
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
dużo, także możemy sobie spokojnie zwiększyć e, podatki i zwiększyć im jedzonko, żeby to jakoś wyrównać.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Okej, okej, dobra, jest good, jest good. Jest good. Dobra, to budujemy kolejnych.
Wiadomość od szczura. Znów to samo. Nie do wiary, po prostu otaczają mnie sami idioci. Jak to możliwe, że ty pobiłeś moje wojska?
Zwycięstwo!
Zwycięstwo!
Słuchaj, ja zawsze cię pobiję.
Muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem twoich osiągnięć militarnych. Sam często myślałem o tym, żeby rozprawić się z tym żałosnym szczurkiem. Jestem pewien, że możemy dojść do porozumienia, które przyniesie korzyści obu stronom.
Okej, moi drodzy, kolejny, kolejny etap za nami, kolejna misja za nami. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapencję w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i dołączyć do mojej grupy na Facebooku, który znajduje się gdzieś tutaj, o ta, tu, tu, tam na dole w komentarzach oczywiście. Znaczy nie w komentarzach, tylko w opisie. Moi drodzy, dzięki wielkie za uwagę. Piąteczka, no, ta, ta piąteczka, nie? Zawsze te, te, te lajki, to trochę bez sensu. Dobra, piąteczka, e, piąteczka. <laughs> Siemanko.
No, ale była jeszcze kwestia sąsiadów.